Odpady opakowaniowe są jednym z największych wyzwań dla naszego środowiska. Jako lider w dziedzinie zrównoważonych opakowań Smurfit Kappa wierzy, że jesteśmy odpowiedzialni za pomoc w ograniczaniu ilości odpadów opakowaniowych. W tym celu wykorzystujemy naszą fachową wiedzę w zakresie projektowania, wdrażania innowacji i recyklingu, aby opracować bardziej zrównoważone rozwiązania w zakresie opakowań. Zapraszamy również firmy, projektantów i inżynierów do wspólnej pracy, do projektowania, wdrażania innowacji, współpracy i stworzenia opakowań przyjaznych planecie. Stwórzmy wspólnie opakowania dla zrównoważonego świata.